Odrzucenia się naprzód, by go spotkać. Wiedziała, że ją kocha, ale z czasem przypomniała sobie, że jest obiekana Kulanowi Titowi. Nawet nie mogła zaufać sobie, by okazać zbyt wielką wdzięczność Heliumicie, aby go nieźle zrozumiał. Carthoris stał teraz u jej boku. Jego szybkie spojrzenie obrzeło scenę w pokoj, nieruchomą postać jednaka rozciągniętą na podłodze, dziewczynę spieszącą ku zasłoniętemu wyjściu. Czy cię skrzywdził, Tujo? Zapytał. Uniosła swój pokrwawiony miecz, aby mógł go zobaczyć. Nie, powiedziała, nie skrzywdził mnie. Kropka. Na twarz Carthorisa pojawił się ponury uśmiech. Błogosławiony niech będzie nasz pierwszy przodek, wyszeptał. A teraz zobaczmy, czy uda nam się uciec z tego przeklętego miasta, zanim Lotharowie odkryją, że ich jednak nie żyje. Z pewną autorytatywną władzą, która tak dobrze na nim leżała, w której żyłach płynęła krew John Cartera z Virginii i Dejachtoris z Hiliem, uchwycił jej dłoń i, zawracając przez salę, kroczył w stronę wielkich drzwi, przez które ja wprowadził ich wcześniej w ciąg dnia przed oblicze jednaka. Prawie dotarli do prog, gdy przez inne wejście do mieszkania wtargnął ktoś. To był ja. On również jednym spojrzeniem ogarnął scenę wewnątrz. Carthoris odwrócił się, by stanąć naprzeciw niego, miecz gotowy w ręku, a jego wielkie ciało osłaniało smukłą sylwetkę dziewczyn. Chodź ja z Lotharu, zawołał. Stawmy czoła spraw od razu, bo tylko jeden z nas może opuścić tę komnatę żywy wraz z Tuą Sptart. Wtedy, widząc, że człowiek nie miał miecza, krzyknął, przyprowadź swoich łuczników, alb idź z nami jako mój więzień, dopóki bezpiecznie nie przejdziemy przez zewnętrzne wrota waszego duchowego miasta. Zabiłeś Tario? Zawołał ja, ignorując wyzwanie drugiego. Zabiłeś Tario? Widzę jego krew na podłodze, prawdziwą krew, prawdziwą śmierć. Tario był, w końcu, tak sam realny jak ja, a jednak był eterealistą. Nie chciał zmaterializować swojego pożywienia. Czy to możliwe, że maj rację? Cóż, my też mam rację. I przez wszystkie te wieki spieraliśmy się, każdy twierdząc, że drugi się myli. Jednak ters nie żyje. Stek się cieszę. Ters ja osiągnie swoje. Ters ja stanie się jednakiem Lotharu. Gdy skończył, Tario otworzył oczy, a następnie szybko usiadł. Zdrajca, morderca, krzyknął, a potem Kadar, Kadar, co w język Barsoom oznacza strażnika. Ja zrobił się blady jak ściana. Upadł na brzuch, pełzając w stronę Tario. O mój jeddaku, mój jeddaku, jęczał. Ja nie miał w tym żadnej roli. Ja, twój wierny ja, dopiero co wszedł do mieszkania, aby znaleźć cię leżącego na podłodze i tych dwóch nieznajomych gotowych do wyjścia. Jak to się stało, nie wiem. Wierz mi, najwspanialszy jeddaku, przestań, łotrze, zawołał Tario. Słyszałem twój słow, jednak ters nie żyje. Stek się cieszę. Ters ja osiągnie swoje. Ters ja stanie się jeddakiem Lotharu. Kropka. W końcu, zdrajco, odkryłem cię. Twoje własne słow potępiły cię tak sam pewnie, jak czyny tych czerwonych stworzeń przypieczętowały ich losy, chyba że, zawahał się.
Chyba że kobiet, ale nie zdążył nic więcej powiedzieć. Carthoris domyślił się, co miał na myśli, i zanim słowa mogły zostać wypowiedziane, rzucił się do przodu i uderzył mężczyznę w usta otwartą dłonią. Tario pienił się z wściekłości i upokorzenia. A jeśli jeszcze raz znieważysz księżniczkę Ptart, ostrzegł Heliumita, zapomnę o tym, że nie nosisz miecza, nie zawsze będę w stanie powstrzymać swą piekącą dłoń od miecza. Tario cofnął się w stronę małych drzwi za podium. Próbował mówić, ale mięśnie jego twarz pracowały w tak przerażający sposób, że przez kilka minut nie był w stanie wydobyć żadnego słow. W końcu udało mu się wymówić coś zrozumiałe. Umrzyj, krzyknął. Umrzyj, i wtedy odwrócił się w stronę wyjścia za sobą. Ja wyskoczył do przodu, krzycząc ze strachu. Miej litość, Tario, miej litość. Pamiętaj o długich wiekach, w których służyłem ci wiernie. Pamiętaj o wszystkim, co zrobiłem dla Lothara. Nie skazuj mnie teraz na straszną śmierć. Ratuj mnie, ratuj mnie. Altario tylko zaśmiał się szyderczo i dalej kofał się w stronę zasłon, które kryły małe drzwi. Ja odwrócił się w stronę Carthorisa. Powstrzymaj go, krzyknął. Powstrzymaj go, jeśli kochasz życie, nie pozwól mu opuścić tek pokoj, a mówiąc to, skoczył w pościg za swoim jeddakiem. Carthoris poszedł za przykładem ja, ale ostatni z jeddaków Barsoom był dla nich zbyt szybki. Kiedy dotarli do Arrasu, za którym zniknął, zastali ciężkie kamienne drzwi blokujące dalszą drogę. Ja osunął się na podłogę w spazmie przerażenia. Chodź, człowieku, zawołał Carthoris. Jeszcze nie umarliśmy. Pośpieszmy się na lej i spróbujmy opuścić miasto. Wciąż żyjemy, a dopóki żyjemy, możemy jeszcze starać się kierować własnym losem. Jak pożytek z tego, żeby osunąć się bezradnie na podłogę? Chodź, bądź mężczyzną. Ja tylko pokręcił głową. Czy nie słyszałeś, jak wołał strażników? Jęczał. Ach, gdybyśmy tylko mogli go przechwycić. Wtedy mogłaby być nadziei, lecz, niestety, był zbyt szybki dla nas. Kropka. Cóż, cóż, zawołał niecierpliwie Carthoris. A jeśli naprawdę wezwał strażników? Czas na martwienie się o to nadejdzie, gdy przyjdą, na razie nie widzę żadnej oznaki, że mieliby nadwyrężać się, żeby posłuchać wzwań swojego jeddaka. Ja pokręcił żałośnie głową. Nie rozumiesz, powiedział. Strażnicy już przyszli i odeszli. Wykonali swoje zadanie, a my jesteśmy straceni. Spójrz na różne wyjścia. Carthoris i Tujajej skierowali wzrok w stronę kilku drzwi, które przebijały ściany wielkiej komnaty. Każde z nich było szczelnie zamknięte przez ogromne kamienne wrota. Cóż? Zapytał Carthoris. Mam umrzeć, wyszeptał ja słabo. Dalej nie chciał nic mówić. Po prostu usiadł na krawędzi kanapy jeddaka i czekał. Carthoris przesunął się ku strońtu drugą i stojąc tam z nagim mieczem, pozwolił swoim odważnym oczom nieustannie błądzić po wielkiej komnacie, aby żaden wróg nie mógł ich zaatakować niezauważony. Przez to, co wydawało się godzinami, żaden dźwięk nie przerwał ciszy ich żywego grobu. Żaden znak nie dawał ich egzekutorom wskazówek co do czas ani sposobu ich śmierć. Napięcie było straszne. Nawet Carthoris z Hiliem zaczął odczuwać straszne napięcie w swoich nerwach. Gdyby tylko mógł dowiedzieć się, jak i skąd uderzy ręka śmierć, mógłby jej stawić czoło bez lęku, ale cierpieć dłużej z powodu tej ohydnej niepewności co do planów ich zabójców ciążyło mu niezwykle.
Tuyajej z Ptart zbliżyła się do niego całkiem blisko. Czuła się bezpieczniej, mając ramię mężczyzny przy swoim, a dzięki temu kontaktowi mężczyzna odzyskał pewność siebie. Ze swoim dawnym uśmiechem odwrócił się ku niej. Wygląda na to, że próbują nas przestraszyć na śmierć, powiedział, śmiejąc się, i wstyd mi się przyznać, że chyba byli blisko, by zrealizować swoje zamiary wobec mnie. Miała wkrótce odpowiedzieć, gdy nagle z ust Lothariana wydobył się przeraźliwy wrzask. Nadchodzi końc, krzyknął. Nadchodzi końc, podłoga, podłoga, och Koumal, zmiłuj się. Tuyajej i Carthoris nie musieli patrzeć na podłogę, by być świadomi dziwnego ruch, który miał miejsce. Powoli marmurowa posadzka zapadała się we wszystkich kierunkach w stronę środka. Na początku ruch był tak stopniowy, że ledwo zauważalny, ale wkrótce kąt nachylenia podłogi stał się taki, że można było stanąć pewnie tylko znacznie uginając jedno kolano. Ja wciąż piszczał i drapał królewski szezlong, który już zaczął się przesuwać w stronę środka pokoj, gdzie zarówno Tuyajej, jak i Carthoris nagle dostrzegli mały otwór, który zwiększał średnicę, gdy podłoga przyjmowała coraz bardziej lejkowaty kształt. Teraz coraz trudniej było utrzymać się na zawrotnej pochyłości gładkiego i polerowanego marmuru. Carthoris próbował podtrzymać Tuę, ale sam zaczął się zetesuwać i ślizgać w stronę coraz powiększającej się szczeliny. Lepiej było trzymać się gładkiego kamienia, który potopił z sandałów ze skóry Zitidar i oparł się bosymi stopami przeciwko mdłemu pochyleniu, jednocześnie obejmując dziewczynę dla wsparcia. W swoim przerażeniu jej własne dłonie zacisnęły się na szyi mężczyzny. Jej policzek był blisko jego. Śmierć, niewidoczna i o nieznanej formie, wydawała się być blisko nich, a ponieważ była niewidoczna i niepojęta, stawała się nieskończenie bardziej przerażająca. Odwagi, moi księżniczko, wyszeptał. Spojrzała w jego twarz, by zobaczyć uśmiechnięte wargi nad swoimi i odważne oczy, nietknięte przez strach, pijące głęboko z jej własnych. Nagle podłoga zaerżała i szybciej się przechyliła. Nastąpił nagły poślizg, gdy zostali cepcechanięci w stronę otworu. Krzyki Jawa były w ich uszach dziwne i straszne, a potem trójk znalazła się na królewskiej kanapie Tario, która utknęła w otworze u podstawy marmurowego lejka. Na chwilę odetchnęli swobodniej, ale wkrótce odkryli, że otwór nadal się powiększa. Kanapa opadała w dół. Ja ponownie pisnął. Pojawiło się mdłe uczucie, gdy poczuli, że wszystko się pod nimi uwalnia, gdy spadali w ciemność ku nieznanej śmierci. Odległość od dna lejka do podłogi komnaty pod nim nie mogła być duża, ponieważ wszyscy trzej ofiary gniewu Tario wylądowali nietknięci. Carthoris, wciąż ściskając Tuę mocno przy swoim sercu, wylądował na ziemi jak kot, na nogach, łagodząc upadek dla dziewczyn. Ledwie dotknęły jego stopy szorstkie kamienne płyty tej nowej komnaty, a jego miecz już błysnął, gotowy do natychmiastowego użycia. Jednak choć pomieszczenie było oświetlone, nie było widać żadnego wroga. Carthoris spojrzał na Jawa. Mężczyzna był bladobiałym z przerażenia. Jak będzie nasz los? Zapytał Heliumita. Powiedz mi, człowieku, otrząśnij się z lęku wystarczająco długo, by mi powiedzieć, abym mógł być gotów sprzedać swoje życie oraz życie księżniczki z Ptart tak drogo, jak to możliwe. Koumal, wyszeptał ja. Mam być pożarci przez Komala, twój Bóg? Zapytał Carthoris. Lotharian skinął głową. Potem wskazał na niskie wejście na jednym końcu komnaty. Stamtąd nadciągnie na nas. Odłóż swoją lichą szpadę, głupcze.
To tylko go rozewścieczy i pogorszy nasz cierpienia. Carthoris uśmiechnął się, ściskając swój miecz jeszcze mocniej. Wkrótce ja wydał przerażone jęknięcie, wskazując jednocześnie w stronę drzwi. On przyszedł, wyszeptał. Carthoris i Tujajej spojrzeli w kierunku wskazanym przez Lothariana, spodziewając się zobaczyć jakąś dziwną i przerażającą istotę w ludzkiej postaci. Ku ich zdumieniu ujrzeli jednak szeroką głowę i grzywiaste ramiona ogromnego banta, największego, jakiego kiedykolwiek widzieli. Powoli i z godnością potężna bestia weszła do pokoju. Ja upadł na podłogę i wił się w ten sam służalczy sposób, jaki przyjmował wobec Tario. Mówił do dzikiej bestii tak, jakby mówił do człowiek, błagając ją o litość. Carthoris stanął między Tuą a bantem, miecz gotowy, by przeciwstawić się zwycięstwu bestii nad nimi. Tujajej odwróciła się w stronę Jawa. To jest Koumal, twój Bóg? Zapytała. Ja kiwnął twierdząco. Dziewczyn uśmiechnęła się, a potem, przecierając sobie drogę obok Carthorisa, ruszyła szybko w stronę warczącego drapieżnika. Niskim, pewnym tonem mówiła do niego tak, jak mówiła do bantów ze złotych klifów i do padlinożerców przed murami Lotharu. Bestia przestała warczeć. Ze spuszczoną głową i kocim mruczeniem podkradła się do stóp dziewczyn. Tujajej odwróciła się w stronę Carthorisa. To tylko bant, powiedziała. Nie mam się czego bać. Carthoris się uśmiechnął. Nie bałem się go, odpowiedział, bo i ja wierzyłem, że to tylko bant, a mam mój długi miecz. Ja usiadł i wpatrywał się w widowisko przed sobą, smukła dziewczyn splatała palce w płowym grzbiecie ogromnego stworzenia, które uważał za boskie, podczas gdy Koumal ocierał swoje ohydne ryje o jej bok. Więc to jest twój Bóg, zaśmiała się Tujajej. Ja wyglądał na zmieszanego. Ledwie wiedział, czy odważy się ryzykować obrażenie Komala, ponieważ moc przesądu jest tak silna, że nawet wiedząc, iż czciliśmy iluzję, wciąż wahamy się przyznać rację naszym nowo odkrytym przekonaniom. Tak, powiedział, to jest Koumal. Od wieków wrogowie Tario byli wrzucani do tej jamy, aby wypełnić jej paszczę, bowiem Koumal musi być karmiony. Czy jest jakiś sposób, by opuścić tę komnatę i dostać się na ulicę miasta? Zapytał Carthoris. Ja wzruszył ramionami. Nie wiem, odpowiedział. Nigdy wcześniej tu nie byłem, ani nigdy nie miałem ochoty. Chodźcie, zasugerowała Tujajej, zwiedzie Migrek. Musi być jakieś wyjście. Razem troje zbliżyło się do drzwi, przez które Koumal weszła do mieszkania, które miało być świadkiem ich śmierć. Za nimi znajdowała się nisko sklepiona kryjówka, z małymi drzwiami na końcu. Ku ich uciesze drzwi te otworzyły się po podniesieniu zwykłej zasuwy, wpuszczając ich do okrągłej ren, otoczonej rzędami siedzeń. Tu Koumal jest karmiona publicznie, wyjaśnił ja. Gdyby Tario odważył się, tutaj właśnie nasze losy zostałyby przypieczętowane, ale obawiał się twojej ostrej broń, czerwon człowieku, i tak wszystko wrzucił do dołu. Nie wiedziałem, jak ściśle połączone są te dwie komory. Teraz możemy łatwo dotrzeć do alei i bram miasta. Tylko łucznicy mogą kwestionować praw pierwszeństwa, a znając ich tajemnice, wątpię, by mieli moc nam zaszkodzić. Kolejne drzwi prowadziły do bieg schodów, które wznosiły się z poziomu ren w górę przez trybuny do wyjścia z tyłu sali. Za tym rozciągał się prosty, szeroki korytarz, biegnący bezpośrednio przez pałac do ogrodów po boku. Nikt nie wydawał się ich kwestionować, gdy szli naprzód, potężny Koumal kroczący obok dziewczyn.
Gdzie są ludź pałacu Świta Jeddaka? Zapytał Carthoris. Nawet na ulicach miasta, gdy tędy szliśmy, ledwo zauważyłem ślady człowiek, a jednak wokół pełno dowodów na istnienie wielkiej populacji. Ja westchnął. Biedny Lothar, powiedział. To rzeczywiście miasto duchów. Pozostało nas ledwie 1000, kiedyś liczyliśmy miliony. Nasz wielkie miasto zamieszkują istoty wyobraźni. Dla własnych potrzeb nie trudzimy się materializować tych mieszkańców naszych umysłów, a jednak są dla nas widoczni. Nawet teraz widzę wielkie tłumy ustawione wzdłuż alei, biegnące tam i z powrotem w rytmie swoich obowiązków. Widzę kobiet i dzieci śmiejące się na balkonach, tych nie wolno nam materializować, a jednak je widzę, są tuti. Ale dlaczego nie? Rozmyślał. Nie muszę już obawiać się Tario, wyrządził, co mógł i zawiódł. Dlaczego więc nie? Zatrzymajcie się, przyjaciel, kontynuował. Czy chcecie zobaczyć Lothar w całej jej okazałości? Carthoris i Tujajej skinęli głowami na znak zgody, bardziej z grzeczności niż dlatego, że w pełni pojmowali znaczenie jego mamrotania. Ja spojrzał na nich przenikliwie przez chwilę, a potem, machając ręką, krzyknął: spójrzcie. Widok, który się przed nimi rozciągał, był niesamowity. Tam, gdzie wcześniej były tylko opuszczone chodniki i szkarłatne trawniki, ziewające okna i puste drzwi, teraz roiło się od niezliczonej rzeszy szczęśliwych, śmiejących się ludzi. To jest przeszłość, powiedział ja cicho. Nie widzą nas, po prostu żyją starą, martwą przeszłością starożytnego Lotharu, martwego i rozbitego Lotharu z dawnych czasów, który stał nad brzegiem Trous, najmocniejszego z 5 oceanów. Widzisz tych wspaniałych, wytwornych mężczyzn idących szeroką alei? Widzisz, jak młode dziewczęta i kobiety się do nich uśmiechają? Widzisz, jak mężczyźni witają ich z miłością i szacunkiem? To marynarze wracający ze swoich statków, które cumują przy nabrzeżach na skraju miasta. Odważni ludź, prawd, ach, ale chwała Lothara zgasła. Spójrz na ich broń. Tylko oni nosili oresz, bo przepływali 5 mórz do obcych miejsc, gdzie czyhały niebezpieczeństwa. Z ich odejściem odeszła wojownicza dusza Lotharian, pozostawiając, wraz z pływem wieków, rasę bezkręgowych tchórzy. Nienawidziliśmy wojn, dlatego nie szkoliliśmy naszej młodzieży w wojowniczych sposobach. Tak przyszło nasz zgubienie, bo gdy morza wyszły, a zielone hordy nacierały na nas, mogliśmy jedynie uciekać. Ale pamiętaliśmy o morskich łucznikach z czasów naszej chwały, to wspomnienie rzucamy na naszych wrogów. Gdy ja przestał mówić, obraz zniknął, a oni trzeci ponownie ruszyli w stronę odległych wrót, wzdłuż opustoszałych alei. Dwa razy napotkali Lotharian żyjących ciałem i krwią. Na ich widok ors ogromnego banta, którego musieli rozpoznać jako Komala, obywatele odwracali się i uciekali. Przeniosą wieść o naszej ucieczce do Tario, krzyknął ja, i wkrótce wyślę swoich łuczników za nami. Miejmy nadzieję, że nasza teoria jest słuszna i że ich strzały są bezsilne wobec umysłów świadomych ich nierealności. W przeciwnym razie jesteśmy zgubieni. Wyjaśnij, czerwon człowieku, kobiecie prawd, które ci przekazałem, aby mogła stawić czoła strzałom z silniejszą sugestią odporności. Carthoris uczynił, jak kazał mu ja, jednak dotarli do wielkich bram bez oznak rozwijającego się pościgu. Tutia uruchomił mechanizm, który przesunął ogromną, przypominającą koł bramę na bok, a chwil później trójk, w towarzystwie Banta, wyszła na równinę przed Lotharem. Ledwo pokonali 100 yardów, gdy za nimi rozległ się huk wielu krzyczących mężczyzn.
Gdy się odwrócili, zobaczyli kompanię łuczników wychodzącą na równinę przez bramę, przez którą właśnie przeszli. Na murze nad bram stało kilku Lotharian, wśród których ja rozpoznał Tario. Jednak wpatrywał się w nich, najwyraźniej skupiając wszystkie sił swojego wyszkolonego umysłu na nich. Było oczywiste, że podejmuje maksymalny wysiłek, aby uczynić swoje wymyślone stworzenia zabójczymi. Ja pobladł i zaczął drżeć. W kluczowym momencie wydawało się, że traci odwagę swojego przekonania. Wielki band zawrócił w stronę nadciągających łuczników i warknął. Carthoris ustawił się między Tuą a wrogiem i, stając naprzeciw nich, oczekiwał skutków ich szarży. Nagle do Carthorisa przyszła inspiracja. Rzuć swoich własnych łuczników przeciw Tario, zawołał do Jawa. Zobaczmy, jak wygląda materialna bitwa między dwoma mentalnościami. Sugestia zdawała się dodać otuchy Lotharianinowi i za chwilę trzej stal za zwartymi szeregami ogromnych łuczników, którzy wyzywali i grozili nadciągającej kompanii wychodzącej z obwarowanego miasta. Ja stał się nowym człowiekiem, w momencie gdy jego bataliony znalazły się między nim a Tario. Można by prawie przysiąc, że człowiek ten wierzył, iż te stworzenia jego dziwnej hipnotycznej moc to prawdziwa krew i ciał. Z chrypliwymi okrzykami bitewnymi ruszyli na łuczników Tario. Strzały z kolczastymi grotami śmigały gęsto i szybko. Ludzie padali, a ziemia była czerwona od krwi. Carthoris i Tujaj mieli trudności z pogodzeniem rzeczywistości całego zdarzenia z ich wiedzą o prawdzie. Widzieli, jak jeden po drugim Utan maszerował bram w idealnym kroku, aby wzmocnić nieliczną kompanię, którą Tario najpierw wysłał, by ich aresztować. Widzieli, jak siły Jara odpowiednio rosły, aż wokół nich rozgrzało się morze walczących, przeklinających wojowników, a na pol leżały stosy martwych. Ja i Tario wydawali się zapomnieć o wszystkim innym prócz walczących łuczników, którzy sunęli tam i z powrotem, wypełniając szerokie pole między lasem a miastem. Las wyłaniał się tuż za Tuą i Carthorisem. Ten ostatni rzucił spojrzenie w stronę Jara. Chodź, wyszeptał do dziewczyn. Niech prowadzą swoją bezcelową walkę, najwidoczniej żaden z nich nie ma moc, by zranić drugiego. Są jak dwaj dyskutanci rzucający słowami w siebie nawzajem. Dopóki są zajęci, możemy równie dobrze poświęcić nasz sił na próbę znalezienia przejścia przez klify na równinę po drugiej stronie. Gdy mówił, ja, odwracając się na chwilę od walki, wychwycił jego słów. Zobaczył, jak dziewczyn rusza, aby towarzyszyć Heliumitowi. Sprytny błysk pojawił się w oczach Lothariana. To, co kryło się za tym spojrzeniem, tkwiło głęboko w jego serc, odkąd po raz pierwszy zobaczył Tuę Ptart. Nie zdawał sobie jednak z tej sprawy, dopóki Ters nie wydawała się być o krok od opuszczenia jego świat. Skupił swój umysł na Heliumicie i dziewczynie na chwilę. Carthoris zobaczył, jak Tujajej Ptart wysunęła do niego dłonie. Był zaskoczony tym nagłym złagodzeniem wobec niego i z pełnym sercem pozwolił swoim palkom zamknąć się wokół jej dłoni, gdy razem odwrócili się od zapomnianego Lothara, wchodząc do lasu i kierując kroki w stronę odległych gór. Gdy Lotharian odwrócił się w ich stronę, Tujajej była zaskoczona, gdy usłyszała nagle Carthorisa, który wypowiadał nowy plan. Zostań tutaj z Jaem, usłyszała, jak mówił, podczas gdy ja pójdę szukać przejścia przez klify. Odsunęła się zaskoczona i rozczarowana, gdyż wiedziała, że nie ma powodu, dla którego nie mogłaby mu towarzyszyć. Z pewnością byłaby bezpieczniejsza z nim niż pozostawiona tuti sama z Lotharianem. I ja obserwował ich dwoje i uśmiechał się przebiegle. Kiedy Carthoris zniknął w lesie, Tujajej usiadła apatycznie na karmazynowej trawie, aby obserwować wydające się niekończące walki łuczników. Dług połudń wlec się powoli w kierunku ciemności, a legiony wyobraźni wciąż atakowały i wycofywały się. Słońce miało zachodzić, gdy Tario zaczął powoli wycofywać swoje wojska w stronę miasta. Jego plan przerwania działań wojennych na czas noc najwyraźniej spotkał się z pełną aprobatą Ja, ponieważ nakazał swoim siłom formować się w regularne szeregi i maszerować tuż przy krawędzi lasu, gdzie wkrótce zajęli się przygotowywaniem wieczerzy, rozwijaniem swoich jedwabnych i futrzanych posłań na noc. Tujajej ledwo powstrzymywała uśmiech, gdy zauważyła skrupulatną troskę, z jaką wyimaginowani ludzie Jawa dbali o każdy drobny szczegół zachowania, tak jakby byli prawdziwym ciałem i krwią. Posterunki zostały ustawione między obozem a miastem. Oficerowie brzęczeli tu i tam, wydając rozkazy i upewniając się, że są właściwie wykonywane. Tujajej zwróciła się w stronę Jawa. Dlaczego, zapytała, zwracasz taką staranną uwagę